Cześć, dzień dobry, dobry wieczór. Chwilę mnie tutaj nie było, ale to wszystko ze względów zdrowotnych oraz zawodowych. Już teraz normalnie wszystko będzie pojawiać się na kanale, od testów, przez materiały wyjazdowe, przez Carflix czy też na poboczu. W piątki o godzinie dwudziestej na poboczu, w niedzielę o godzinie dwudziestej Carflix i w poniedziałki o godzinie dwudziestej co drugi tydzień testy w formie felietonu. Co do testów samochodów używanych, te również w poniedziałki, natomiast dopiero po nowym roku będzie prawdziwy wysyp takich materiałów. A co do tego czasu, w którym mnie nie było, w którym nie publikowałem, to trzeba przyznać, że bardzo wiele się zdarzyło. I wcale nie mówię tutaj o no, wielkiej youtuberskiej aferze, która szczęśliwie mnie nie dotyczy. Zaczynamy. Ale zacznijmy od Aston Martina, który okazuje się, że zbawi świat motoryzacyjny, ratując manualną skrzynię biegów i prezentując ją, dorzucając ją do naprawdę ściśle limitowanych samochodów tej brytyjskiej marki. I ma to znaczenie szczególnie w świecie, w którym automaty stały się normą i nieodłącznym elementem każdego nowo powstającego samochodu elektrycznego. Z okazji sto dziesiątej rocznicy powstania marki Aston Martin zaprezentował jednak limitowany model Valour napędzany silnikiem V dwanaście, który, powiedzmy sobie szczerze, jest sprzeczny modzie oraz posiada właśnie manualną skrzynię biegów. Czyż to nie jest cudowne? Przedstawiciele marki chętnie podkreślają, że manualne przekładnie powinny pozostać w portfolio marki, gdyż przede wszystkim utrzymują kierowcę w ciągłym zaangażowaniu, dzięki czemu podróż samochodem jest bardziej emocjonująca i zapada w pamięć. Wspomniany Aston Martin Valour czerpie inspirację z kultowych modeli V osiem Vantage z lat siedemdziesiątych i osiemdziesiątych dwudziestego wieku i łączy estetykę z dawnych lat z nowoczesnymi osiągami i technologiami. Do napędu służy tu potężna jednostka benzynowa o mocy ponad siedmiuset koni mechanicznych, cudo na kołach. Myślę, że się ze mną zgodzicie. Teraz przejdźmy do czegoś normalniejszego i bardziej przyziemnego. Otóż Suzuki najwidoczniej ma w planach wprowadzenie całkowicie nowej generacji Suzuki Swift. No cóż, wydaje się, że to już najwyższy czas, ponieważ obecna generacja już zdążyła się trochę zestarzeć, ma siedem lat i przeszła uatrakcyjniający, utrzymujący ją na powierzchni lifting. Zapowiadająca nowy samochód koncepcja zostanie oficjalnie zaprezentowana pod koniec miesiąca na targach motoryzacyjnych Japan Mobility Show, które odbędą się w Tokio. Choć wciąż japoński producent koncept nazywa jedynie studium, to mam dziwne wrażenie, że w zasadzie niezbyt mocno odbiega od ewentualnej wersji produkcyjnej nowego modelu. Prawdopodobnie zatem dopisek koncept nic po prostu nie znaczy. Nowa generacja Swifta z zewnątrz wygląda jak większa ewolucja poprzedniego modelu i jest bardzo mocno z nim spokrewniona. Pozory potrafią mylić. Wykorzystano tu ten sam patent co w przypadku nowego S-Crossa. Choć samochód wydaje się być mocniejszym liftingiem, w rzeczywistości osadzony jest na całkowicie zmodernizowanej platformie podłogowej. Stylistyka jest świeższa, a linię boczną podkreślono wyrazistym przetłoczeniem łączącym Przednie światła z tylnymi. Wewnątrz ekran systemu multimedialnego powędrował na szczyt deski rozdzielczej, a pod nim pojawiły się wąskie nawiewy oraz panel klimatyzacji. Do napędu ma tu służyć hybrydowy układ z silnikiem wolnosącym jeden dwa z układem miękkiej hybrydy. Do tego dołączy jeszcze pewnie turbodoładowana benzyna. A jeśli jesteście zwolennikami małych japońskich samochodów, to z pewnością zainteresuje Was ta koncepcja Daihatsu Copen w wersji Roadster, która jest nieco większa niż ten poprzednik, no i cechuje się nieco innymi właściwościami, ale wciąż jest bardzo ciekawa, jest studium i również zostanie zaprezentowana na targach w Tokio. Co ciekawe, choć wygląda podobnie, to w rzeczywistości jest to auto znacznie większe od oryginalnego Daihatsu Copen, który mieści się w kategorii japońskich kei-carów. Mierzy na długość standardowo trzy i cztery dziesiąte metra długości, model koncepcyjny jest dłuższy i mierzy trzy i osiem dziesiątych metra. Jest też nieco niższy i ma większy rozstaw osi, zatem oferuje przestronniejszą kabinę. Wygląda na to, że następca Daihatsu Copen będzie zatem rozmiarowo kuzynem Mazdy M X pięć i również otrzyma napęd na tylną oś. Do napędu służyć tu będzie silnik jeden trzy turbodładowany o mocy całkowitej wynoszącej znacznie powyżej oryginalnych sześćdziesięciu trzech koni mechanicznych. Dość rozczarowujące jest to, że nowy Copen prawdopodobnie otrzyma do obsługi automatyczną skrzynię biegów zamiast manualnej oferowanej w poprzedniku. Ciekawostka motoryzacyjna. A obok niej są też inne koncepty marki Daihatsu, które ujrzą światło dzienne w Japonii. Mowa tu o Daihatsu Osanpo, czyli specyficznie wyglądającym elektrycznym roadsterze, wyglądającym na lekko podniesionego. Firma ma także pokazać pudełkowatego Kei-Cara z krótkimi zwisami nadwozia i dość przestronnym wnętrzem. Studium o nazwie Uniform Cargo i Uniform Truck to kolejne pojazdy elektryczne o różnym przeznaczeniu. No cóż, wiele ciekawostek motoryzacyjnych z Japonii. Natomiast niewątpliwie taką ciekawostką będzie też nowy samochód, ściśle limitowany do ośmiu sztuk rocznie, czyli mm, przeprojektowany Defender Roadster dziewięćdziesiąt, zaprojektowany i zbudowany przez specjalistę tuningowego Kahn Design. Mówimy tu o znacznie droższej ciekawostce niż pokazany Copen. Otóż Kahn Design ma specjalny dział zajmujący się produkcją nadwozi o nazwie Flying Huntsman. Nowy Defender otrzyma nazwę dziewięćdziesiąt Spider i występować będzie jedynie w krótkiej wersji. Według projektu odcinany jest dach oraz wprowadzane inne modyfikacje, które mają na celu stworzenie najlepszego dwumiejscowego terenowego Grand Tourera. Kahn zastępuje standardowy twardy dach odpinaną plandeką. Auto z przodu wyróżnia się nową osłoną chłodnicy. Kahn nie określił, czy planuje wprowadzenie jakichkolwiek zmian w układzie napędowym Defendera dziewięćdziesiąt. Firma projektowa podała jednak, że ograniczy produkcję modelu do zaledwie ośmiu sztuk rocznie. Budowa jednego zajmuje sześć miesięcy, a klienci mogą zlecić wykonanie indywidualnych i niestandardowych modyfikacji. Na rynku pojawia się coraz więcej terenówek, a ich sprzedaż rok za rokiem przyspiesza. Wystarczy zobaczyć, jak w ostatnich latach rozrosła się oferta dzielnych terenówek. Na przykład kosmicznie drogi Ford Bronco, dzielny Land Rover Defender, niszowy Ineos Grenadier, kultowy, kultowa Toyota Land Cruiser oraz też Mercedes-Benz G-klasa czy Jeep Wrangler. Co do tego przedostatniego, to mam ciekawe informacje. Otóż działy odpowiadające za sprzedaż B M W M oraz A M G od Mercedesa mają powody do zadowolenia w ostatnim czasie, gdyż cieszą się naprawdę dużym zainteresowaniem. Otóż w U S A i Europie do czerwca bieżącego roku uzyskały sprzedaż na poziomie ponad pięćdziesięciu tysięcy egzemplarzy. To bardzo dobre wyniki. Jedna marka stoi jednak znacznie ponad resztą, a nią jest B M W M, które zaliczyło pięćdziesięcioośmioprocentowy wzrost w połowie tego roku w porównaniu z takim samym okresem w roku dwa tysiące dwudziestym drugim. Dodatkowo w Europie w pierwszej połowie roku sprzedaż modeli A M G wzrosła o pięćdziesiąt siedem procent do wartości prawie czternastu tysięcy egzemplarzy. Kluczowym elementem tego wzrostu jest Mercedes A M G S L oraz wspomniany G sześćdziesiąt trzy. Segmentem rynku, który również cieszy się niesłabnącym zainteresowaniem, a raczej nawet wzrastającym zainteresowaniem, jest segment mikrosamochodów. No i do tego segmentu należy między innymi słowacka firma Patak Motors, która niedawno wprowadziła wyjątkowy i inspirowany latami trzydziestymi w motoryzacji samochód o nazwie Roadster. Bardzo ciekawa myśl techniczna. W przeciwieństwie do większości czterokołowych pojazdów klasy L siedem E, Patak wygląda bardziej jak hot rod. Wyróżniają go takie cechy jak jednoczęściowe nadwozie, wystający okrągły reflektor L E D, krótka przednia szyba, idealnie nadająca się równie dobrze do Morgana, czy w pełni odsłonięte szprychowe dziewiętnastocalowe felgi pozbawione błotników. Roadster ma dwumiejscową kabinę z opcjonalnym ręcznie otwieranym dachem, mierzy na długość trzy i cztery dziesiąte metra, a to sprawia, że jest o dwieście siedemdziesiąt dwa milimetry krótszy od Fiata pięćset E. Masa własna wynosi tutaj czterysta pięćdziesiąt kilogramów. Wersja spalinowa napędzana jest małym jednocylindrowym silnikiem benzynowym o mocy dwudziestu koni, co stanowi granicę dla klasy L siedem E. Sprint do setki trwa tutaj dziewięć sekund, a prędkość maksymalna wynosi zaledwie sto dwadzieścia pięć kilometrów na godzinę. W sprzedaży dostępna jest także elektryczna wersja wyposażona w pojedynczy silnik elektryczny o mocy dwudziestu koni, ale dostępna z dwoma różnymi akumulatorami w zależności od wybranej wersji. Podstawowy model zapewnia zasięg na poziomie stu kilometrów, natomiast drugi, droższy, przejedzie nawet dwieście pięćdziesiąt kilometrów na jednym ładowaniu. Co sądzicie o Pataku? Słowacy mają Patakę, yy, znaczy Pataka, a Czesi pokazali nowego Kodiaka. Cóż za rytm w stylu Midasa z szopki dla reportera. Już jest. Nowa Skoda Kodiaq została zaprezentowana podczas mojej absencji od internetu. Charakteryzuje się atrakcyjną stylistyką, wyposażeniem, dużą i przestronną kabiną oraz nowoczesnymi jednostkami napędowymi. Druga generacja Skody Kodiaq nareszcie wylądowała po długiej kampanii reklamowej. To nadal bardziej przestronna i tańsza alternatywa Volkswagena Tiguana. Volkswagena Tiguana, która z zewnątrz charakteryzuje się ewolucyjną stylistyką, ale odnoszę wrażenie, że projektując tył samochodu, Styliści trochę nazbyt zainteresowali się B M W X pięć. Auto powiększyło się względem poprzednika o sześćdziesiąt jeden milimetrów na długość, rozstaw osi pozostał nienaruszony i nadal wynosi niemal trzy metry. Dość niezwykłym jest, jak na pojazd nowej generacji, że zmniejszyła się szerokość nadwozia o osiemnaście milimetrów. Stylistycznie nowy Kodiaq jest samochodem bez wątpienia bardziej wyrazistym i masywniejszym. Przód wyróżniają dwuczęściowe lampy w nowym kształcie, powiększyła się atrapa chłodnicy, najwięcej zmian widać we wnętrzu, gdzie na środku znalazł się piętnastocalowy ekran systemu multimedialnego, a za kierownicą cyfrowe wskaźniki. Szczęśliwie nie zatracono się w cyfryzacji i pozostawiono fizyczne przełączniki i w tym ciekawy patent z pokrętłem do obsługi klimatyzacji. Bardzo podobne rozwiązanie stosują w koncernie J L R. Gama jednostek napędowych jest szeroka i konkurencyjna. Wśród niej pojawiają się zarówno silniki turbodładowane benzynowe, jak i wysokoprężne. Począwszy od benzyniaka jeden pięć T S I z układem miękkiej hybrydy, klient przejdzie do dwa zero T S I o mocy dwustu koni z napędem na cztery koła. Ci chcący silnika wysokoprężnego mogą wybrać dwa zero T D I o mocy stu czterdziestu ośmiu lub stu dziewięćdziesięciu koni. Dodatkowo w ofercie pojawi się hybryda plug-in oparta na silniku jeden pięć T S I o mocy stu pięćdziesięciu koni i połączonym z silnikiem elektrycznym, co daje łączną moc systemową dwieście koni. Nowa Skoda Kodiaq ma trafić do sprzedaży w Europie na początku przyszłego roku. Wiele ciekawych informacji doszło również do sieci na temat nowego Opla Insignia, który miałby zostać zaprezentowany w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku, a jego żywot w koncernie Stellantis zakończył się rok temu. I co ciekawe, produkcja zostałaby przeniesiona z Niemiec do Włoch. I tu zdarzy się niesamowita zmiana, gdyż produkcja samochodu, owszem, przeniesie z Rüsselsheim, przeniesie się z Rüsselsheim do Włoch. Tak, mocny przyszły konkurent Volkswagena Passata ma być produkowany we włoskich zakładach w Melfi obok Jeepa Compass. Tam również powstawać ma D S dziewięć, jak i następca D S siedem wraz z siostrzanym modelem Lancii. Według najnowszych doniesień nowy Opel Insignia oraz D S dziewięć będą pięciodrzwiowymi liftbackami. Nowa Insignia potencjalnie zyska nazwę Manta i zostanie zbudowana na platformie podłogowej S T L A Medium, która zadebiutowała niedawno wraz z nowym Peugeot E trzy tysiące osiem. Nowa Insignia prawdopodobnie nie będzie zwykłym liftbackiem, zamiast tego zaprojektowany zostanie lekko podniesiony samochód z nowego tworzonego segmentu. Ma wyróżniać się ciekawą sygnaturą L E D, ostrymi przetłoczeniami i wyrazistą stylistyką. Również z dużym prawdopodobieństwem otrzyma w pełni elektryczny napęd. W sieci kursują już wizualizacje podpowiadające możliwy kierunek, w którym podążać będą projektanci. Możliwości jest wiele, ale nam najbardziej wpadła w oko ta. Co sądzicie o takim Oplu Insignia? Czy będzie sukces sprzedażowy? Dzięki za Waszą dzisiejszą obecność. W najbliższy piątek widzimy się o godzinie dwudziestej w nowym odcinku na poboczu, czyli wychodzi na to, że będą dwa odcinki na poboczu w tym tygodniu, a później w niedzielę w, również o dwudziestej Carflix. I to by było tyle z informacji duszpasterskich. Ważne jest też to, że po tym weekendzie w poniedziałek o godzinie dwudziestej felietonowy odcinek jazd próbnych z testem nowego samochodu, zupełnie w stylu tego testu zaprezentowanego wcześniej o B M W M dwa. Dajcie znać, co o tym sądzicie, subskrybujcie kanał, o tym trzeba pamiętać.
Obserwujcie nas na Instagramie, bo wracamy do tych wiadomości w ciągu tygodnia. No i co? Widzimy się następnym razem. Cześć!